W ostatnim czasie Tony Khan zaatakował W W E. Czy zrobił to dobrze? Czy zrobił to pod wpływem emocji? Czy zrobił to przez to, że jego produkt przegrał z produktem W W E? Cześć, z tej strony Paweł Kargi-Kargol, a to jest kanał Ani Słowa o Wrestlingu, w którym oczywiście rozmawiamy o wrestlingu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym Dynamite i o tym N X T programie, który to wywołał dość sporą, spore emocje, można by powiedzieć, które odbyły się półtorej w sumie tygodnia już temu. Więc zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału, zapraszam Cię do lajkowania tego produktu i jedziemy. Jak dobrze wiecie, N X T w poprzedni wtorek pokonało Dynamite dość sporą liczbą oglądających program. Co więcej, niektórzy zauważyli, że w finalnym promie Undertaker zwrócił się nie tylko do Brona Breakkera, ale również do A E W i do samego Tony'ego Khana. Zrobił to w bardzo fajny, uszczypliwy sposób, co nie umknęło uwagi Tony'ego, Tony'emu Khana. Ale czy Tony Khan powinien tak reagować? Moim zdaniem oczywiście nie. A E W to naprawdę dobry produkt. A E W ma naprawdę fantastycznych zawodników, ma fantastyczny roster, gdzie odbywają się fantastyczne, e, walki, fantastyczne segmenty i fantastyczne promo. Problem polega na tym, że W W E to jest ustabilizowana marka od lat. W W E tak naprawdę finalnym produktem jest wrestling. Wszystko, co dzieje się wokół W W E też jest bardzo popularne. Zobaczcie na kanał W W E. Ma blisko dziewięćdziesiąt milionów subskrypcji. Nie tylko oglądamy tam walki, nie tylko oglądamy tam segmenty, ale również oglądamy tam różne inne rzeczy. Czy granie w gry, czy spotkania z fanami, czy też różne inne rzeczy. I jasne, A E W ma naprawdę bardzo dobry roster. Może niektórzy twierdzą, że nawet lepszy niż W W E. Ale A E W jest, istnieje dopiero, żyje dopiero trzy lata. I tak już bardzo dużo osiągnęli. osiemdziesiąt tysięcy na Wembley, czasem kwestionowane, czasem nie, ale finalnie udało im się to zrobić w sumie wcześniej niż W W E w ostatnich, powiedzmy, latach, tak? Bo każdy wie, że W W E występowało już na Wembley, ale lata, W W F w sumie, lata, lata temu. I nawet sprowadzenie takich fantastycznych postaci jak Edge, jak Bryan Danielson, czy wcześniej C M Punk też nie pomogły w bardzo, bardzo dużej reklamie A E W. Moim zdaniem Tony Khan powinien pomyśleć troszeczkę szerzej odnośnie właśnie promocji swojego produktu. Widzicie, zaraz Logan Paul po raz kolejny powróci do W W E. Miał bardzo e, medialną walkę, bardzo zasięgową walkę e, bokserską w Manchesterze, nie pamiętam, z Dylanem kimś tam, którą finalnie wygrał. Za chwilę pójdzie na pas e, U S Rey Mysterio i prawdopodobnie go wygra. Zrobi to w Arabii Saudyjskiej, gdzie e, bardzo dużo osób będzie oklaskiwało jego zwycięstwo. Mimo że idzie z heelem, to i tak finalnie wszyscy będą zadowoleni, bo Logan Paul naprawdę generuje wielkie zasięgi. W A E W mamy typowych wrestlerów. I jasne, pojawił się raz Shaquille O'Neal i pojawił się raz Mike Tyson. No ale to nie są postacie bardzo, bardzo zasięgowe. Oczywiście w Stanach Zjednoczonych Mike Tyson dalej robi szum. Shaquille O'Neal dalej fajnie komentuje mecze w T N T. Jego potyczki z Charlesem Barkleyem są naprawdę fajne. Ale to nie jest Logan Paul. To nie jest Logan Paul. To nie jest, to nie jest Bad Bunny, który generuje naprawdę fantastyczne wyniki sprzedażowe swojej muzyki. A E W powinno spróbować zrobić coś takiego, jak zrobili z Codym Rhodesem. Mieli ten, e, program, który był puszczony przez jakiś czas, e, po, e, Dynamite. Takie kulisy życia danego wrestlera, tak? Jakiś może produkt, jakiś dokument stworzyć. Stworzyli jedną grę, wszystko jest ok, ale to jest dopiero bardzo młoda firma. I fani powinni naprawdę się cieszyć, Tony Khan powinien naprawdę się cieszyć, że, e, potrafi wytoczyć naprawdę ciężkie działa, tak? Potrafi stworzyć naprawdę fenomenalną galę. Galę. Powinniśmy się cieszyć, że możemy dostawać kolabora-, kolab-, kolaboracje takie jak Forbidden Door, które z roku na rok jest coraz fajniejsze. Dostaliśmy, dostajemy pojedyncze walki, na przykład jak Bryan Danielson z Zackiem Sabre junior, czy który Will Ospreay pojawia się właśnie na All In w Londynie. To jest coś, czego fani wrestlingu chcą. Czy problemem jest to, że A E W nie sprzedaje, nie wyprzedaje hal? W jakiś sposób to jest problem, tak? Ale mm, prawdziwi fani wrestlingu są blisko tej federacji i będą blisko, bo naprawdę dostają fantastyczny produkt. Kolejną rzeczą, którą A E W powinno zrobić w moim przekonaniu, to za wszelką cenę przytrzymać M J F-a do końca jego kariery w A E W. M J F to jest złoto. To jest człowiek, który wyszedł znikąd i pojawił się po prostu nagle i zrobił fantastyczny szum. Zrobił coś, czego się nikt nie spodziewał.
I właśnie takie postacie, takie wyraziste postacie są bardzo, ale to bardzo potrzebne w A E W. Gdyby on dostał jakiś feud z celebrytą, mogłoby to troszeczkę poprawić nastroje, rankingi, e, czy zasięgi nawet A E W. Tony Khan, pomyśl o tym, bo to mogłoby naprawdę sprawić, że o A E W mówiłoby się coraz więcej. A może zakontraktować Conora McGregora, czyli postać też bardzo, bardzo silnie powiązaną z troszeczkę kontrowersją, z osobą, która jest też dość medialna i która stara się być medialna w ostatnich latach. No, może w ostatnim roku, półtorej był troszeczkę cicho, bo przegrywa walki, no ale on też jest medialną osobą. Chociaż wiecie, W W E i U F C jest teraz w jakiś tam sposób połączone, więc z tym mogłoby być ciężko. To nie jest jeszcze stracona pozycja. A E W nie może patrzeć się na W W E względem wielkiego rywala. Może przeciwnika, ale nie wielkiego rywala tak jak W W E i W W F, W W, W C W. Myślę, że z A E W może być bardzo dobrze. Ma naprawdę fantastycznych wrestlerów i wiadomo, że będą transfery z jednej do drugiej strony i z drugiej do pierwszej strony, bo tak będzie i tak się działo, tak jest i tak będzie się działo. Także to tyle z mojej strony. Ja jestem Paweł Kargi-Kargol, a to był kanał Ani Słowa o Wrestlingu, podcast. Słyszymy się już niedługo. Do zobaczenia. Cześć!